Siemano ludzie, z tej strony Blundzi, koniecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie koniecznie komentary i tym razem no, Fagata znowu musi namieszać. Jak każdy z nas wie, była już ze Stewartem, była z Żabsonem, była z kamerzystą, a teraz jej kolejną ofiarą, jak widzicie po tytule, ma być Zebo, który dopiero co wrócił z Anglii i już, już, już chcą się ludzie na nim powybijać. Tak, dobrze, tak to jest. <laughs> No w sumie tak w teorii to ja teraz też to samo będę robił, ale nieważne. <laughs> Lecimy z odcinkiem Fagata udaje związek ze mną, czyli z Zebem.
Cię bardzo serdecznie, bo dopiero co wstałem. <laughs> My tutaj heheszki, fajnie, nowy dzień, bo dopiero co wstałem, a kurde, powiem wam, że ten dzień dziwnie się zaczyna, bo wchodzę na Instagrama, patrzę, a tu Fagata kłamie. Kłamie na nasz temat. Dziwne to jest bardzo. I przy tym zauważyłem jeszcze inne dziwne rzeczy i mi się to bardzo nie podoba i to musimy sprostować, widzowie. No chyba, że dobijemy 100 tysięcy lajków, to idę na randkę z Fagatą. <laughs> I powiecie teraz,
No Zebo teraz pewnie, to tak to przynajmniej u mnie brzmi, że on tak mówi, że to jest niby cringe'owe, że to Fagata, Fagata sraka, ale trzeba jej czasami przyznać, że jest nawet ładna, ale mózgu brak. <laughs> Skoro nawet jak było w disie na Fagaty przez Narcyza chyba, że przyjaciół ona tylko potrafi tracić. <laughs> Zabielskim to on, wiesz, no co, kolejny to może być Zabielski, że z Queen of the Black skończył, to może teraz na Zabielu leci.
bo chyba cię powaliło, przecież Fagata ostatnio dopiero co chciała ci pokazywać twarz. Miałeś wielką dramę z nią, manipulowała ludźmi, że niby śmiejesz się z ludzi z depresją i
Kto się czubi, ten się lubi. <laughs> Kurwa, ale chyba nie w tym przypadku.
generalnie chciała cię zniszczyć. Tak było i wiem, że to nadal ona prywatnie niektórym osobom mówi dziwne rzeczy na mój temat, ale w publicznym oku mówi jeszcze dziwniejsze rzeczy. To na TikToku, co oglądaliśmy TikToki Fagaty, już widzieliście, że tam odpisała na jakiś komentarz, na jakieś pytanie, co sądzisz o Zebo, że jestem mega przy 100, czyli przystojny. I jakby dlaczego? Więc wiecie,
Mam takie wrażenie, że ona na serio uważa, że to, co ona pokazała, niby to niby gębę Zebo w tej ich dramie, to, że to jest prawdziwa twarz Zeba. A Zebo się z tego wybronił, że to jest twarz jego kumpla, więc nieźle.
skłamała na temat, że w ogóle mnie widziała, gdzie no nie widziała, bo pewnie znając ją, jakby zobaczyła jakieś moje zdjęcie, to by od razu to wpuściła w internet, więc byście raczej wiedzieli, jak Fagata mnie zauważy. No, ale mówiąc o Fagacie i mówiąc o randkach, to właśnie na jakimś live'ie moi widzowie naskarżyli mi na nią, że powiedziała, że idzie ze mną na randkę, czy coś takiego. I co najlepsze, powiedziała to nieironicznie. A nasi wspólni widzowie, którzy też nieironicznie oglądają Fagatę, zazwyczaj są głupi. <laughs> I w to uwierzyli. No i właśnie jako się zaczęło, że więcej ludzi o mnie pisało, że ona niby mnie widziała, więc jak ja wyglądam. Potem
Zebo, to jaki to problem? Masz dramę z Fagatą. Fagata ma subskrypcję od Stewarta i kamerzysty. Czy ty nie widzisz, że to jest idealna okazja, żebyś sobie łatwo wbił parę milionów? <laughs> Nie no, kuźwa.
zaczęły się jakieś shipy, o których gadałem i których jest teraz jeszcze więcej. Za chwilę wam pokażę, to jest w ogóle przerażające. I wiecie, taki typowy influencer, na przykład Marcin Dubiel, bardzo by się cieszył z tego, co się teraz dzieje wokół mnie, bo teraz na przykład, no patrzcie na Marcina Dubiela i Lexi, tak? Mają lepsze wyświetlenia, lepsze statystyki, więcej ludzi się interesuje, bo chce zobaczyć ich razem i tak dalej. Teraz się wprowadzają razem i dalej mówią, że nie są razem. O tym też pogadamy, bo to jest chore. Ale no, te całe shipy i to całe, wiecie, takie wow, czy Zebo jest fagatą, powinienem się cieszyć, bo niby ona ma dużo followersów i super, więcej ludzi będziemy oglądać, ale nie, proszę przestańcie. Bo to, że Fagata robi to wszystko dla atencji, żeby było więcej shipów, żeby więcej ludzi się nią interesowało, to jakby no, kurde, każdy wie, tak? I wiecie, ja wspomniałem w ostatnim filmie TikToki Fagaty, żeby przestała, żeby już się skończyły te shipy, żeby skończyła kłamać i tak dalej. To wiecie, co ona zrobiła? Na Instagramie zrobiła to całe zadaj mi pytanie, które influencerzy
Powiem tak, wątpię, że ten odcinek mój obejrzy Fagata, ale jak z widzów ktoś znają, to niech wyśle jej akurat ten fragment, który zaraz powiem. Fagata jest taką kłamczuchą, że równie dobrze ona mogła się związać z Dawidem Czechem. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Dawid Czech, to jeżeli chcecie, to... A dobra, zaraz wam pokażę. O, popatrzcie sobie, to jest Dawid Czech, gościu, który uważa, że jest śmieszny i że jak będzie coś robił w jakichś późnych godzinach, to będą dziać się straszne rzeczy. Więc tak, Fagata jest przeciwieństwem Czecha, oni pasują do siebie idealnie. Czech kłamczuch, Fagata kłamczuch. Dobra, wracamy do tutaj.
robią przynajmniej 2 razy dziennie. I ktoś zapytał, co sądzisz o Zebo? I odpowiedziała, to mój chłopak. I wiecie, każdy zna historię Fagaty. Stuarta ten teges, potem Żabsona ten teges, a potem jeszcze kamerzysty ten teges, tak? Czyli sami właśnie jacyś youtuberzy, raperzy, bla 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 bla. No i każdy wiedział, że kolejny to też będzie albo youtuber, albo raper, albo jakiś celebryta, no bo z normalnym chłopakiem ze wsi na przykład, no raczej Fagata się nie zakocha, tak? Tym bardziej nie teraz, jak musi promować swoje kosmetyki. <laughs> I wiecie, ja tak spekulowałem, może mikser, może nie wiem, kurde, Boxdel, ale nie sądziłem, że to na mnie wypadnie, w sensie, <laughs> że ja będę kolejną ofiarą Fagaty. Nie, nie dopuszczę do tego, nie skończę jak
Po tym tekście zaraz mam takie wrażenie, że Fagata ma takie koło Fortuny. Kręci sobie, z kim będzie w związku i jelo. <laughs> Jedzie tam. Ja już czekam na wiadomość, kuźwa, Fagata jest kuźwa z Martą, kuźwa, lesbijskie story, idą tam do tej Warszawy, to będą... Dobra, skończmy, bo mi YouTube sobie film.
<laughs> To znaczy, wiecie, co przez chwilę myślałem? Żeby <laughs> naprawdę ją podpuścić. W sensie, <laughs> mój kolega byłby bardzo chętny na pewno i wysłać takiego kolegę zamiast mnie. I to by było śmieszne chyba. Tylko za bardzo brutalne i też bym współczuł koledze w sumie, więc nie. Kumacie, Fagata się umawia z Zebem, przychodzi niby Zebo, by powiedział, że no, ja mam inny głos po prostu w prawdziwym świecie i... <laughs> Dobra, okej, wróćmy. Pamiętajcie, 100 tysięcy lajków i idę na randkę z Fagatą, więc zostaw tego lajka. <laughs> A i subskrypcję, ty ciulu.
Dobra.
Generalnie jeszcze w tamtym roku pamiętam, że Fagata mi wysłała właśnie taki Photoshop, gdzie ja z nią jestem na jednym zdjęciu i napisała, czemu ludzie to robią XD, XD, XD.
I jeszcze zaraz coś wbije.
Ja napisałem to, co sądzę, czyli to, że to jest tragedia. <laughs> I widzicie, jakby z dlaczego ludzie to robią, zamieniło się na to, że ona na przykład teraz na story udostępniła Edyta. W ogóle jest cały profil związany z Fagata XZ, bo coś takiego jakby... Po co? Ja rozumiem, idioci są idiotami, niektórzy po prostu idioci nie mają czasu i są jeszcze większymi idiotami i robią takie na przykład fanpage, ale Fagata z dziwienia się, dlaczego tak ludzie robią, to zmieniła się na napędzanie tego, bo o, Fagata udostępniła taki profil, to więcej takich profilów trzeba zrobić. I ja się boję, widzowie, boję się o naszą przyszłość. Ja wiem, że jest taka opcja, żeby nie było możliwości tagowania mnie na zdjęciach. To jak to ogarnę, to od razu to zrobię, bo ja nie chcę być tagowany w takich rzeczach. Ja nie chcę być w ogóle kojarzony z takim czymś. To znaczy, ja jestem przekonany, że na świecie nie ma takich głupich ludzi, żeby to tworzyli takie właśnie shipy i takie fanpage. Wydaje mi się po prostu, że to jest Fagata, tak, bo ona wie, że na to zareaguje i to daje jej atencji. Tak mi się wydaje, bo ostatnio powiedziałem, że Fagata jest nudna. I odkąd powiedziałem, że Fagata jest nudna, to zaczęła takie dziwne rzeczy robić w moją stronę i to mi się nie podoba. Fagata, nie o to mi chodziło, nie wiem, idź, nie wiem, odbij Verso Freeza czy coś, nie wiem. Tutaj mamy zdjęcie z typowego trapu, gdzie ja sobie, wiecie, pokazuję, że jestem na górze i wkleili tu Fagatę z psem, jakby pies okej, ale Fagaty możemy się z tego zdjęcia pozbyć, proszę. Tutaj mamy, jak sobie siedzę na moście i Fagata
To nawet wygląda na Photoshopera. Nie wiem, jakimi i debilami ludzie mogą być, żeby w takie gówno uwierzyć. Każda osoba, która ogląda Zeba i followuje jego Instagrama, wie, że on ma takie zdjęcia dość sporo czasu, a te to są po prostu fejki.
siedzi koło mnie, to mniejsza, to jest jakby jeszcze okej, znośne, ale tu kuźwa jestem w swoim raju, leżę z pełną, jakby z dużą ilością zielonego napoju i kabanosów i Fagata leży na mnie, jakby
Dobrze, Zaba.
Tutaj w ogóle się przytula. Ej, kumacie, że ktoś musiał to montować i jakby wycinać to wszystko i wklejać to tak, żeby to pasowało? Ludzie są dziwni. Tutaj mamy w ogóle. Ja tu się patrzyłem na Sky Tower, piękny widok gdzieś tam na galerii, górze czy coś. I wkleili mi fagatę, że ja niby na nią patrzę. Weźcie. A tu jest jeden takie znośne nawet, bo Cinquecento było fajna. Fagata, nie wiem, no, mniejsza. Ja się teraz czuję, jakbym, nie wiem, jakbym był w szkole i się każdy nade mną znęcał tak troszeczkę. Więc widzowie, proszę, uratujcie mnie. Nie zostawiajcie 100 tysięcy lajków, bo Jezus, jak ja bym tego nie chciał. Bo generalnie, jeżeli to będzie dalej szło i to jeszcze bardziej się jakby rozwijało to wszystko i się skończy tak cringe'owe i tak tragiczne, jak na przykład, nie wiem, kamerzysta X Kruszwil, bo pamiętam, że to było mega rakowe, to ja się boję, boję się o swoje sny, boję się o swoje zdrowie psychiczne, naprawdę, ja wtedy wykołkuję. Bo wiecie, co mi tak szczerze się wydaje? Że to jest jakby sposób Fagaty, żeby się nade mną znęcać, bo ona dobrze wie, że to jest znęcanie się nade mną i dlatego to wszystko napędza. Nie mogła mnie zwalczyć swoją mądrością, bo jak zwalczyć kogoś czymś, czego nie masz, no to zwalcza mnie swoją głupotą i swoją głupotą mi szkodzi, tak mi się wydaje. No bo widząc takie coś na Instagramie, po pierwsze odechciała ci się wchodzić na Instagrama, a tam jako jedyny chyba mam kontakt jakikolwiek z widzami, bo tam mi wysyłacie jakieś newsy. A po drugie, widząc takie coś się głupieje, bo widzisz takie coś i sobie myślisz, kurde, ale to jest głupie. I jakby przez to, że to widzę, sam głupieję. A ty, widzu, nie bądź głupek, zostaw lajka, zostaw też subskrypcję, bo 99% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mnie, więc no dużo debili ogląda. Poza tym
Ćwicz nowe triki, nie przejmując się reklamami.
O kurwa. Seba musi zarobić oczywiście, czekajcie.
jestem żonaty i mam 5 dzieci, więc bardzo dziwnie to wygląda.
No, czyli na tym skończył Zebo. <laughs> Nie żeby coś, ale to jest śmieszne, przynajmniej w moim odczuciu, że Zebo cały odcinek zrobił o tym, że jednym słowem nie, nie jestem z fagatą. Moje odczucie jest takie, że chyba też tak nie jest. Ale no. Inaczej. Wątpię, że Zebo po tym jak wrócił z tej Anglii, czy gdzie on tam wyjechał, miałby czas na takie rzeczy, że niby flirtowanie z upadającą i to coraz głębiej instagramerką? Influencerką? No czymś takim tępym. Więc tak. Takie jest moje zdanie. Fagata moim zdaniem nie jest z Zebem. Mam nadzieję, że odcinek wam spodobał. Łapa w górę i sub. Elo!